Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Dla Elżbiety nadszedł czas rozwiązania i urodziła syna. Gdy jej sąsiedzi krewni usłyszeli, że Pan okazał jej tak wielkie miłosierdzie, cieszyli się z nią razem. Ósmego dnia przyszli, aby obrzezać dziecię i chcieli mu dać imię ojca jego, Zachariasza. Ale matka jego odpowiedziała: nie, natomiast ma otrzymać imię Jan. Odrzekli jej: nie ma nikogo w twoim rodzie, kto by nosił to imię. Pytali więc na migi jego ojca, jakby chciał go nazwać. On zażądał tabliczki i napisał: Jan będzie mu na imię. I zdumieli się wszyscy. A natychmiast otworzyły się jego usta i rozwiązał się jego język i mówił, błogosławiąc Boga. Wtedy strach padł na wszystkich ich sąsiadów. W całej górskiej krainie Judei rozpowiadano o tym wszystkim, co się zdarzyło. A wszyscy, którzy o tym słyszeli, brali to sobie do serca i pytali, kimże będzie to dziecię, bo istotnie ręka Pańska była z nim. Chłopiec zaś wzrastał i umacniał się na duchu, a żył na pustkowiu, aż do dnia ukazania się przed Izraelem. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Jak patrzę na zegarek, to jestem cały w strachu. Ale spróbujmy. Święty Jan Chrzciciel jest bardzo bliską mi postacią. Myślę, że dlatego, że zanim przyszedłem do kolegiaty Świętej Anny, tu do Krakowa, 2 lata spędziłem w parafii Narodzenia Świętego Jana Chrzciciela w Choczni. I przez 2 lata wpatrywałem się w tą figurę Jana Chrzciciela tam w Choczni w ołtarzu głównym. My wpatrujemy się w figurę Chrystusa, który odsłania swoje boskie serce. I Jana Chrzciciela i Jezusa z boskim sercem da się połączyć. Jan Chrzciciel jest człowiekiem wielkich kontrastów. Żyje w ciszy na pustyni, ale stamtąd porusza masy i przekonywującym głosem zaprasza do nawrócenia. Jan jest wystarczający pokorny, by uznać, że jest tylko głosem, a nie słowem, ale zobaczcie, że w słowach nie przebiera i jest w stanie oskarżyć i potępić niesprawiedliwości nawet samych królów. I jest w stanie pokazać Herodowi jego zakłamanie i obłudę.
Jan Chrzciciel zachęca swoich uczniów do pójścia ku Jezusowi, ale nie odrzuca rozmowy z królem Herodem, kiedy przebywa w więzieniu. Jan Chrzciciel, cichy i pokorny, jest też odważny i zdeterminowany aż do przelania własnej krwi. I ta pokora Jana Chrzciciela wyraża się w tych zdaniach, które on sam o sobie powiedział. Potrzeba, żeby on wzrastał, a ja się umniejszał. Jan Chrzciciel jest wielkim człowiekiem, największym z narodzonych z niewiasty, jak powie Jezus. Tak go wychwali. Ale jest zaledwie prekursorem Jezusa. I być może takim elementem wspólnym, takim wspólnym mianownikiem tajemnica wielkości Jana Chrzciciela tkwi w świadomości bycia wybranym przez Boga. Mówi dzisiaj ewangelista Łukasz. Chłopiec zaś rósł i wzmacniał się duchem, a żył na pustkowiu aż do ukazania się przed Izraelem. Tak kończy się dzisiejsza Ewangelia. Zwróćmy uwagę, kochani siostry i bracia, że poza Jezusem Chrystusem, Jego matką Maryją, Jan jest jedynym człowiekiem, który dzień narodzin Kościół wspomina i to w randze uroczystości. A więc takiej samej jak narodziny Jezusa Chrystusa. Stąd chwała na wysokości Bogu, stąd za chwilę wyznanie wiary. Jest to o tyle zaskakujące, że w tradycji chrześcijańskiej świętuje się raczej dzień imienin, co stanowi nawiązanie do Chrztu Świętego. No przecież obchodzimy wszyscy imieniny. Niektórzy je bardziej wolą niż urodziny. Ale imieniny mają związek z naszym chrztem, z nadaniem imienia, na którym wierzący w Chrystusa otrzymuje nowe życie. Otrzymuje nowe życie z Boga, otrzymuje imię. Bo przecież kapłan, pytając rodziców, zadaje pierwsze pytanie, jakie imię wybraliście dla swojego dziecka? I w przypadku męczenników świętowano dzień ich męczeństwa, czyli dzień narodzin dla nieba. A Jan Chrzciciel, Maryja i Jezus obchodzimy zarówno ich dzień narodzin, jak i dzień śmierci. W przypadku Jezusa Wielki Piątek, w przypadku Matki Najświętszej dzień wniebowzięcia. Kiedyś mówiło się w Mariologii o zaśnięciu, czy mówi się dalej, bo tutaj mariolodzy dalej mają problem, czy Matka Boża zasnęła, czy umarła i została wzięta do nieba. Nie chcę tego dotykać, bo może być tutaj zaraz gorąco.
Jan Chrzciciel, narodzenie Jana Chrzciciela i w sierpniu będzie dzień śmierci czy ścięcia Jana Chrzciciela. Ale w dzisiejszej Ewangelii słyszymy o narodzinach syna Zachariasza i Elżbiety, który było 8 dni po tym wydarzeniu i nadano mu wtedy imię Jan. Co zatem szczególnego było w osobie Jana Chrzciciela, w fakcie jego narodzenia, a także w nadaniu mu imienia, którego nikt wcześniej w jego rodzie nie nosił? Zwróćmy uwagę, że wszystkie trzy wspomniane osoby, których narodzenie celebruje się w liturgii, Jezus, Maryja i Jan, w momencie swojego narodzenia, a nawet wcześniej w zamyśle Bożym, stąd to dzisiejsze pierwsze czytanie, otrzymały te osoby szczególnie powołanie i misję. Jezus rodzi się jako Zbawiciel świata, Maryja jako wybrana przez Boga na matkę, a Jan ma być poprzednikiem, ma być tym, który przygotowuje drogę Jezusowi do ludzkich serc. I tu mamy to połączenie. Jan przygotowuje drogę Jezusowi do ludzkich serc. Serce Jezusa chce znaleźć drogę do naszego serca. I to jest ta tajemnica. Jezus chce przyjść do mojego serca i nie chce być gościem, który po pewnym czasie wizyty pożegna się i wyjdzie. Jezus chce być mieszkańcem. I ta uroczystość narodzin Jana Chrzciciela w tym roku tak wspaniale wkomponowuje się i jest tym trzecim dniem naszego triduum przed jutrzejszą uroczystością Najświętszego Serca Jezusowego. I niezwykły jest fakt, że w misję Jezusa i Maryi, i Jana Chrzciciela są zaangażowani najbliżsi. W przypadku Jezusa to Maryja i Józef. Takimi osobami w przypadku Maryi są jej rodzice, poślubiony jej Józef, a w życiu Jana Chrzciciela to Elżbieta i Zachariasz. I wszyscy oni wykazują taką przepiękną postawę, czyli sposób do tego, jak dotrzeć do Bożego Serca, albo inaczej, co zrobić, żeby to swoje serce otworzyć na boskie serce Jezusa. Przede wszystkim słuchają woli Boga względem osób im powierzonych. Nie tylko słuchają. Wiemy po wczorajszym dniu, że Zachariasz miał z tym problem, dlatego musiał trochę pomilczeć, żeby nauczyć się słuchać. Jak trzeba się uczyć słuchać, to trzeba pomilczeć. Nie tylko szanują Bożą wolę, okazują jej posłuszeństwo, a to, co najważniejsze, pomagają ten Boży plan wypełnić.
I widzimy to w dzisiejszej Ewangelii, kiedy Zachariasz i Elżbieta w wyborze dla swojego syna Jana nie kierują się ludzką ani tradycją, ani religijnymi zwyczajami, ale słuchają Bożego Ducha, który już wcześniej objawił im cudowne narodzenie i misję ich syna. Boże działanie przyjmują z wolnością i wdzięcznością, nie kreując rzeczywistości według swoich planów. Do tego czasem mamy my tendencję. Oczywiście mówimy, że jesteśmy posłuszni woli Bożej, że chcemy być otwarci na to słowo Pana Boga, że przyjmiemy wszystko, co Pan Bóg będzie od nas chciał, ale tylko wtedy, kiedy zgadza się to z naszymi planami. Jak się nie zgadza, to zaczynamy mieć problem, bo zaczynamy to bardzo uwierać. Pan Bóg wskazuje taką drogę, ale my byśmy jednak chcieli trochę po swojemu. Ale wszystko dla tych osób zaangażowanych w wypełnienie woli Bożej staje się dla nich darem. I to też znajduje wyraz w imieniu ich syna. Jan bowiem znaczy Pan jest łaskawy albo dar Boga. Dopiero wtedy, kiedy otworzą się na tą wolę Boga w 100%, ich życie staje się błogosławione, czyli po prostu szczęśliwe. Zachariasz otrzymuje czy odzyskuje zdolność wielbienia Boga za wszystko, co uczynił dla nich. Bo przecież on miał świadomość tego, będąc pobożnym, zaangażowanym, wypełniając wszystkie przepisy prawa, tak jak to mówiliśmy wczoraj, że brak posiadania potomstwa był odbierany jako Boża kara. Obchodząc dziś uroczystość Narodzenia Jana Chrzciciela, zadajmy sobie pytanie, czy potrafimy przyjmować swoje życie i życie innych osób jako dar od Boga? Czy potrafimy dostrzegać plan, jaki wobec nas i innych ma Pan Bóg? Czy pozwalamy Panu Bogu dotrzeć do naszego serca? Czy otwierając to serce przed boskim sercem Jezusa, umiemy odkryć swoje powołanie i z miłością i troską służyć temu, którego serce zostało otwarte dla nas? Prośmy więc dziś za przyczyną świętego Jana Chrzciciela, aby miłość serca Bożego była zawsze kochana, aby ta miłość naszego serca mogła doprowadzić nas do Kochającego nas zawsze, mimo tego, że zostało przebite włócznią serca Bożego. Amen.